Cześć, nazywam się Beata Kwiatkowska i dzisiaj porozmawiamy o zawiasach, zamkach i klamkach.
A ja Asia Real-Studzińska, czyli o okuciach.
O kuciach.
Zapraszamy do oglądania filmu. Zostańcie z nami.
Rozróżniamy dwa rodzaje szyldów. Szyldy podłużne i szyldy dzielone. Szyldy podłużne wymagają od nas troszeczkę większej precyzji. Musimy, zanim je kupimy, dokładnie zmierzyć rozstaw pomiędzy zamkiem a klamką. W szyldach dzielonych nie mamy tego problemu, nie musimy niczego wymierzać, po prostu kupujemy osobną rozetę z klamką i rozetę z zamkiem i instalujemy w drzwiach. Szyldy dzielone zdecydowanie bardziej komponują się z wnętrzami nowoczesnymi, szyldy podłużne natomiast zdecydowanie bardziej pasują do wnętrz eleganckich.
Teraz opowiem Wam o zawiasach. Drzwi dzielimy, jak już wiecie, na bezprzelgowe i przylgowe. W drzwiach bezprzelgowych zawias nie jest widoczny, natomiast w drzwiach przylgowych zawias jest na widoku. Różnica między drzwiami bezprzelgowymi a przylgowymi przede wszystkim polega na cenie. Drzwi bezprzelgowe są zawsze ciut droższe, aczkolwiek pasują bardziej do wnętrz nowoczesnych. Natomiast drzwi przylgowe zdecydowanie sprawdzą się we wnętrzach klasycznych lub po prostu rustykalnych. Chcecie dowiedzieć się co nieco o zamkach? Rozróżniamy cztery ich typy.
Pierwszy to zamek na klucz, drugi typ to zamek na wkładkę patentową, trzeci typ to blokada łazienkowa.
Za to czwarty typ widzicie tutaj. Jest on najbardziej oszczędnościowy, jest to po prostu brak zamka.
Wybór zamka tak naprawdę zależy od Waszych upodobań i Waszych preferencji.
Osobiście preferuję klamki podłużne z zamkiem tradycyjnym. Zapewniają mi większą prywatność.
Dziękujemy, że nas oglądaliście i do zobaczenia następnym razem.
Cześć!